125 lat Leszno czekało na powrót do Polski, dlatego data 17 stycznia jest dla mieszkańców tak ważna. W tym roku minęła 102. rocznica powrotu Leszna do macierzy. Uroczysta sesja Rady Miejskiej była okazją do upamiętnienia tego wydarzenia oraz podziękowania osobom, instytucjom i przedsiębiorcom działającym na rzecz miasta. W sesji, która zorganizowana została w Miejskim Ośrodku Kultury, wzięli udział także radni wszystkich kadencji oraz przedstawiciele organizacji pozarządowych. Obrady prowadził przewodniczący Rady Miejskiej Leszna. 17 stycznia to jedna z najważniejszych dat w dziejach miasta. Nie zaprzepaściliśmy dokonań naszych przodków, mówił witając zgromadzonych Tomasz Malepszy. W czasy powrotu Leszna do macierzy wprowadził uczestników uroczystości profesor doktor habilitowany Zbigniew Pilarczyk z Wydziału Historii Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu. Tytuł jego wykładu to Powstanie Wielkopolskie zaczęło się w listopadzie 1918 roku. Teza wykładu: Wielkopolanie nie przygotowali powstania, oni przygotowali się do powstania. Duża tu zasługa pracy organicznej i bardzo wielu organizacji, których skład nie był liczny, a minusem było to, że nie współdziałały ze sobą. Wielka Wojna, jak mówiło się wówczas o I wojnie światowej, zmieniała podział sił w Europie. Państwo niemieckie okazało się słabe, bieda i bezrobocie były ogniskami zapalnymi, wybuchały niepokoje społeczne, przede wszystkim wśród żołnierzy i robotników. Szacuje się, że w armii niemieckiej służyło ponad 750 tysięcy Polaków. Zawieszenie broni w listopadzie 1918 roku nie rozwiązywało sprawy polskich granic, pozostawiało Wielkopolskę w granicach państwa niemieckiego. Przedstawiciele Polski na konferencji wersalskiej Ignacy Jan Paderewski i Roman Dmowski nie byli zwolennikami zbrojnego ustalenia granic, dlatego zdaniem profesora efekt przemówienia Paderewskiego z grudnia 1918 roku z hotelu Bazar przerósł jego oczekiwania. 27 grudnia, w dzień, który uznaje się za datę wybuchu powstania, w Poznaniu było spokojnie. Powstanie, zdaniem profesora, to suma powstań lokalnych, do których przystępowały poszczególne regiony Wielkopolski. Jego zdaniem powstanie skończyło się 17 stycznia 1920 roku, kiedy to miasta takie jak Leszno przejmowane były przez polskie wojsko i wracały w granice Polski. To nie było łatwe, bo na przykład w Lesznie w 1918 roku 90% mieszkańców stanowili Niemcy.
O nas, Wielkopolanach, mówiono bardzo długo w czasie zaborów, że nie jesteśmy społeczeństwem powstańczym, że nie jesteśmy tacy, którzy by chwytali za broń, walczyli, a później zastanawiali się, co z tym fantem zrobić. Mówiono o nas, że my nie nadajemy się jako Wielkopolanie do takich gwałtownych działań. Zresztą myślę sobie, że Państwo spotykacie się nie tylko w przeszłości, czy już spotykaliście się, ale myślę, że dzisiaj spotykamy się z taką powszechną opinią. Jak mówimy, że jesteśmy z Wielkopolski, to mówimy, wy jesteście tacy, przepraszam za wyrażenie, ale na tej sali będę zrozumiały, porządni. To słowo porządni u nas <laughs> ma swoje podwójne dno. To nieprawda. My jesteśmy porządni, ale porządni w tym znaczeniu, że jeśli za coś się bierzemy, to bierzemy się na serio i prowadzimy to do końca. Powstanie Wielkopolskie było takim właśnie działaniem.
Podczas uroczystej sesji wręczono nagrody za zasługi dla województwa wielkopolskiego. Otrzymali je Zofia Miller i sekretarz miasta Leszna Maciej Dziamski. Nagrodę zarządu województwa otrzymała Teresa Rękosiewicz. Rada Miejska Leszna uhonorowała Grzegorza Brzechwę, kolarza, inicjatora powstania Ligi Rowerowej tytułem Honorowy Obywatel Leszna. Tytuły zasłużony dla miasta Leszna uchwałą z dnia 30 grudnia 2021 roku radni przyznali Hannie Hendrysiak, założycielce Stowarzyszenia Echo pomagającego potrzebującym, major Joannie Kiąca-Fryczkowskiej, uczestniczce Powstania Warszawskiego, żołnierce II Korpusu generała Andersa, Waldemarowi Ciesiółce, leszczyńskiemu przedsiębiorcy branży samochodowej, inicjatorowi powstania Galerii Leszno, filantropowi pomagającemu wielu organizacjom, Uniwersytetowi Trzeciego Wieku działającemu od 1998 roku wyróżnienie odebrała prezes Maria Zielony. Zasłużonym dla miasta Leszna została także firma Spinko działająca od 1950 roku. Firma powstała z inicjatywy inwalidów wojennych. Dziś to wiodący producent podzespołów dla firm motoryzacyjnych. Odznakę Zasłużony dla miasta Leszna odebrał prezes Michał Kowalewski. Prezydent Łukasz Borowiak zadecydował o ustanowieniu tytułu honorowego ambasadora miasta Leszna. To pierwsze historyczne wyróżnienie otrzymał Istvan Andrasz, rektor Uniwersytetu w Dunajwarosz na Węgrzech. Uczelnia współpracuje z Państwową Wyższą Szkołą Zawodową w Lesznie. Uroczysta sesja była świętem dla osób zaangażowanych w życie społeczne miasta. Kilkanaście z nich otrzymało nagrody, wyróżnienia i podziękowania prezydenta Leszna Łukasza Borowiaka, grawertony i dyplomy za pracę na rzecz miasta w różnych dziedzinach życia społecznego, sporcie, kulturze, otwartości na drugiego człowieka, działalności w organizacjach pozarządowych, szczególnie tych, które pomagają słabym i chorym, nie radzącym sobie z trudami życia.
Ziemia moja rodzima, nic mi Nic nie uspokoi, nic mnie w porywie już nie zatrzyma wiecznie. Otworem nade mną stoi niebo, ziemia moja rodzima.